Dzisiaj porozmawiamy o antykoncepcji. A dokładniej opowiem Państwu o jednym ze sposobów antykoncepcji, jakim jest wkładka domaciczna. Na rynku są dostępne dwa rodzaje wkładek. Takie, które zawierają działający lokalnie hormon oraz miedziane, bez hormonów. Dla kogo jest ta antykoncepcja? Przede wszystkim dla kobiet, które nie planują potomstwa przez najbliższych kilka lat. Wkładka działa od 3 nawet do 8 lat. Może być zastosowana zarówno przez kobiety, które wcześniej rodziły dzieci, jak i nieródki. Tak? To, że nieródki nie mogą stosować wkładek domacicznych, to mit. Tutaj wszystko jest zależne od rodzaju. Zalecana jest również dla pacjentek, które prowadzą dosyć nieregularny tryb życia, na przykład zapominają o tabletkach. Sama procedura zakładania wkładki jest procesem dość nieprzyjemnym, natomiast trwa to kilka minut. Odbywa się to w trakcie wizyty na fotelu ginekologicznym. Procedura powinna odbyć się w trakcie miesiączki, najlepiej pod koniec krwawienia, wtedy dolegliwości bólowe są znacznie mniejsze. Możliwe jest również podanie znieczulenia miejscowego. Po założeniu wkładki można odczuwać niewielkie dolegliwości bólowe, skurcze macicy, natomiast większość pacjentek jest w stanie wrócić do typowej aktywności już kilka godzin po założeniu wkładki. Jednak jako że mimo wszystko jest to zabieg medyczny, zalecam przybycie na założenie wkładki z osobą towarzyszącą. Sam proces zakładania wkładki pokażę Państwu na modelu. Wkładka, proszę zwrócić uwagę, to nie jest duża rzecz, tak? Ona ma około 3 cm. Tak jak zresztą macica nie jest poza stanem ciąży dużym organem, więc ona musi się zmieścić w środku. Pacjentka przyjmuje pozycję ginekologiczną, kładzie się na fotelu, ja wprowadzam do pochwy wziernik. Do modelu nie wprowadzę wziernika, ponieważ jest on troszkę za mały. Dezynfekuję okolice sromu, pochwy, chwytam szyjkę macicy specjalnym narzędziem, następnie wprowadzam wkładkę specjalną prowadnicą, dokładnie taką jak na tym modelu, do macicy. Uwalniam ją, dosuwam do dna macicy i uwalniam. Oczywiście tutaj generalnie ta szyjka macicy poza tym trzyma tą wkładkę w środku, więc ona się nie wysunie tak jak na plastikowym modelu. I te nitki obcinam nożyczkami. Tak, ona sobie zostaje w środku, nitki wystają na zewnątrz. Wizyta kontrolna po zabiegu założenia wkładki powinna odbyć się 4-8 tygodni od zabiegu.
Wykonujemy ją po to, aby upewnić się, że wkładka leży w prawidłowym miejscu. Działanie antykoncepcyjne wkładki zaczyna się już kilka dni od założenia. Należy odczekać ze współżyciem 5-7 dni od samego zabiegu. Oczywiście, jak każda antykoncepcja, również systemy domaciczne mają swoje skutki uboczne, no jak i nie zawsze można je stosować, tak? Takimi głównymi przeciwwskazaniami do założenia wkładki domacicznej są nieprawidłowości w budowie macicy, choroby nowotworowe. Również byłabym bardzo ostrożna przy aktywnej infekcji narządu rodnego. Jeśli chodzi o skutki uboczne, no głównie tutaj borykamy się z nieprawidłowymi, nieregularnymi krwawieniami z dróg rodnych. Mogą się pojawiać bóle podbrzusza, plamienia między miesiączkami, bóle głowy, pogorszenie stanu skóry. Natomiast większość tych zmian jest przejściowa. Jeśli uznasz, że wkładka domaciczna Ci nie pasuje, można ją usunąć w każdej chwili. Decyzja należy do Ciebie. Jeśli szukasz antykoncepcji dla Ciebie, masz wątpliwości, pytania i chciałabyś poznać więcej szczegółów, zapraszam do gabinetu.